Cześć! W dzisiejszym odcinku Co w anime piszczy porozmawiamy o letnim sezonie anime. Sezonie, który wygląda całkiem ciekawie. Omówienie tytułów odbędzie się ponownie w nowej formule, co mam nadzieję przyjmiecie pozytywnie. W razie czego możecie pisać, jak wam się ona podoba. Startujemy. Pierwszy z wyróżnionych tytułów to Rurouni Kenshin Meiji Kenkaku Romantan, czyli remake słynnej produkcji z lat 90. Jeszcze nie widziałem Samurai X, dlatego nie wyczekuję anime tak mocno jak pozostali. Szczerze mówiąc, bardziej ciągnie mnie też do oryginalnej wersji niż remake'u. Uwielbiam animacje z lat 90. Ma dla mnie niepowtarzalny klimat, którego w obecnych tytułach czasem mi brakuje. Całkiem ciekawie, a przy tym nieco dziwacznie zapowiada się też Undead Girl Murder Farce. Bo jak inaczej opisać anime, którego oś stanowi współpraca między detektywem a kobietą w stroju pokojówki noszącej klatkę z głową uroczej dziewczyny. Głową, która przemawia i pomaga w rozwiązywaniu spraw kryminalnych. Pomysł wyróżnia produkcję na tle innych tytułów, może sprawić, że będzie o niej przez jakiś czas głośno. Bez zajmującej fabuły nie da się osiągnąć jednak niczego więcej. Mam wątpliwości, czy Undead Girl zdoła zagwarantować ciekawą historię, dlatego anime ląduje poza główną listą. Na miejscu ósmym umieściłem natomiast Dark Gathering. Produkcja jest prawdziwą gratką dla fanów horrorów, nadprzyrodzonych istot i szeroko pojmowanego mroku. Keitaro Gentoga, student pierwszego roku, budzi powszechne zainteresowanie duchów. Złowieszcze przekleństwo doprowadziło nawet do tragedii z udziałem przyjaciela Keitaro. Zdarzenie miało fatalny wpływ na Gentogę, który posmutniał i zamknął się w sobie. Dzięki Eiko, swej koleżance z dzieciństwa, Keitaro zaczyna powracać jednak do życia. Jego codzienność nabiera nawet kolorytu. To zasługa Yayoi, kuzynki Eiko, która z pewnych przyczyn wręcz marzy o kontakcie z duchami. Wkrótce Gentoga zostaje wmieszany w wir nadprzyrodzonych wydarzeń, czego raczej wolałby uniknąć. Manga jest podobno naprawdę mroczna. Niektóre panele potrafią przerazić, co znajduje potwierdzenie w zwiastunie. Dużo pozytywnej energii wnosi rzekomo Yayoi, a jej interakcje z Keitaro stanowią przyjemny element komiksu. Manga nie zyskała jednak zbyt dużego rozgłosu, brakuje opinii odnośnie fabularnej strony komiksu oraz ewentualnego rozwoju bohaterów. Taki rodzaj tytułów nie należy też do moich ulubionych, stąd miejsce ósme.
Watashi no Shiawase na Kekkon również wzbudza we mnie pewne wątpliwości. Jestem wielkim fanem miłosnych historii, aczkolwiek nie przepadam za schematycznością. A My Happy Marriage jest schematyczne do bólu. Piękna dziewczyna poniżana przez swego tatę i przyrodnią siostrę. Przystojny, nikczemny wojskowy, który okazuje się być dobrym człowiekiem. Skojarzenia z Kopciuszkiem czy Piękną i Bestią są jak najbardziej słuszne. Bazowanie na schematach to jednak nie zbrodnia. W oparciu o nie można wykreować coś dobrego. A jeśli Watashi uniknie ckliwości, skupi uwagę na dojrzałych rozmowach, zafunduje retrospekcję oraz wprowadzi ciekawe postacie drugoplanowe, My Happy Marriage naprawdę może nas zachwycić. Premiera w lipcu. Na miejscu szóstym znalazł się tytuł zupełnie innej beczki. AI no Idenshi naprawdę mnie zaintrygowało. Losy Hikaru, lekarza pomagającego robotom oraz androidom, daje nadzieję na wiele. Chociażby wspaniały rozwój osobowościowy protagonisty, zwrócenie uwagi na temat sztucznej inteligencji i tego, czy androidy mają prawo funkcjonować blisko ludzi oraz w jak dużym stopniu się od nich różnimy. Jeśli anime poruszy wymienione kwestie, będę w siódmym niebie. Istnieje jednak kilka wątpliwości. Czy produkcja skupi uwagę na jednym wątku fabularnym, czy będzie ich więcej? Czy znikoma popularność komiksu ma związek z wymagającą tematyką tytułu, a może jego niewystarczającą jakością? Studio Madhouse to jednak solidna firma i nie sądzę, aby chciała adaptować komiks wątpliwej jakości. Czekam na premierę oraz pierwsze opinie widzów. AI no Idenshi zadebiutuje w przyszłym miesiącu. Był horror, był romans, było science fiction, także pora na nieco fantasy. Helk, kolejny tytuł w moim zestawieniu, jest dumnym reprezentantem tego gatunku. Helk, nasz protagonista, jest dobrodusznym mężczyzną, który właśnie przejął rolę króla demonów. Od teraz Helk ma tylko jedno zadanie – zgładzić wszystkich ludzi. Vamirio, potężna demonica, ma co do tego pewne wątpliwości. To właśnie relacja Helka i Vamirio stanowi podobno największy atut mangi. Czytelnicy są nią po prostu zachwyceni. Identycznie sprawa ma się z humorem, przypominającym rzekomo gagi z serii One Punch Man oraz klimatem i pomysłem na historię. Początkowo komiks uderza w pogodne, zabawne tony. Z czasem stawia jednak coraz bardziej na mrok i powagę.
Przyznaję, że taka zmiana wróży dobrze, a jeśli zostanie przeprowadzona umiejętnie, anime naprawdę zapunktuje. Dajcie znać, czy czytaliście Helka i czy wiążecie z tytułem większe nadzieje. Moim zdaniem to czarny koń sezonu letniego. Premiera w lipcu. Mam słabość do uroczych, pomysłowych anime, w które są zamieszane zwierzaki. Dekiru Neko wa Kyo mo Jutsu spełnia każdy z tych punktów. Fabularną oś tytułu stanowi niecodzienna relacja pomiędzy Saku, pracownicą biurową, a Yukichim, gigantycznym kotem, który dba o porządek ich wspólnego mieszkania. Anime na pewno zagwarantuje nam poprawę nastroju, uśmiech na twarzy i odpowiednią dawkę energii, by przetrwać kolejny dzień. Fajnie, gdyby perypetie duetu zmieniły czasem nastrój i uderzyły w poważne tony. Pokazanie rozterek singli mierzących się z problemami sercowymi na pewno zostałoby docenione. Coś mi mówi, że będzie dobrze, a pomarańczowo-żółte fartuszki staną się modne. Premiera 8 lipca. Na najniższy stopień podium trafił film. Hibike Euphonium Ensemble Contest Hen przedstawi nam kolejny ważny etap z życia szkolnej orkiestry Kitauji. Tym razem Kumiko i spółka pragną wystąpić na prestiżowym festiwalu Ankon. Jest jednak pewien haczyk. Swe umiejętności będzie mogła zaprezentować tylko niewielka liczba muzyków. Wyłonienie owej grupy wprowadza wśród uczniów uczucie niepokoju, co rodzi konflikty. Punkt wyjścia jest zatem naprawdę intrygujący. Przykładam wielką wagę do relacji między bohaterami. Uwielbiam, kiedy dochodzi do konfrontacji, charakterologicznych przemian, a film może to zapewnić. Wiele obiecuję sobie też po fragmentach występów. Kyoto Animation osiągnęło w tym względzie absolutne mistrzostwo. Nie wiem tylko, jak zakwalifikować Ensemble Contest Hen. Film nie stanowi bowiem kontynuacji Chikai no Finale. Jeśli wiecie coś na ten temat, dajcie znać. Tak czy inaczej, Hibike Euphonium to gwarant wysokiej jakości. Zawód absolutnie nie wchodzi zatem w grę. Szkolne romanse wciąż są niezwykle popularne. Nic dziwnego, że w przyszłym miesiącu premierę otrzyma kolejny z takich tytułów.
Suki na ko ga Megane wo Wasureta nie wyróżnia się może niczym szczególnym, ale jakoś mnie przyciąga oraz wzbudza zaufanie. Obiecująco zapowiada się też znajomość głównych bohaterów. Podobno rozwija się w odpowiednim tempie. Nie brakuje w niej wzlotów, jak i upadków, identycznie jak w prawdziwym życiu. Ten realizm został doceniony przez młodszych czytelników, którzy utożsamiają się z losami postaci. Czy starsi osobnicy też będą w stanie to uczynić? Myślę, że tak, szczególnie jeśli wspominają czasy szkolne z szerokim uśmiechem. Gdybym miał się natomiast do czegoś przyczepić, to do konstrukcji Kaede. Bohaterowie przerażeni bliskim kontaktem z dziewczynami to element występujący w anime zbyt często, potrafiący wypadać mocno nienaturalnie. Mam nadzieję, że Komura przejdzie pod tym kątem wyraźną przemianę. Premiera w lipcu. Zanim przedstawię Wam pierwsze miejsce mojego zestawienia, wspomnę o kontynuacjach, którymi jestem zainteresowany. Nie widziałem poprzednich odsłon każdej z produkcji, dlatego nie mogły trafić one na listę. W najbliższych miesiącach premierę otrzymają następujące kontynuacje: Jujutsu Kaisen Second Season, Mushoku Tensei 2, Bleach Sennen Kessen Hen Ketsubetsu Tan, trzecia odsłona Kanojo Okarishimasu, Horimiya Piece, które właściwie nie jest kontynuacją, a adaptacją rozdziałów, jakie nie znalazły się w pierwszym sezonie. Do tego dochodzi Bungo Stray Dogs 5, Hataraku Maou-sama Second Season oraz Spy Kyoshitsu 2. Sezon premierowy zebrał co prawda przeciętne opinie, jednak nie porzucam wiary w ten tytuł. A oto zwycięzca mojego zestawienia. Zom 100, Zombie ni Naru Made ni Shitai 100 no Koto posiada według mnie wszystko, by pozamiatać. Protagonista będący w bardzo ciekawym położeniu. Jest. Ładna animacja, odhaczone. Konflikt jak najbardziej. Humor jest. Szalona akcja bez wątpienia. Wpływ na widza jest. Przy tym ostatnim punkcie chciałbym zatrzymać się na dłużej. Historia Akiry może stanowić doskonałą motywację ku temu, by naszego życia nie przegapić, by spełniać większe, jak i mniejsze cele, by nie dać się stłamsić przez system i wyniszczającą psychicznie pracę, tylko doceniać zwykłe chwile i żyć ze wszystkich sił.
Słowa brzmią może trywialnie, ale mają ogromne znaczenie, szczególnie w obecnych czasach. Mam nadzieję, że w anime ów temat wyraźnie wybrzmi, iż nie zostanie przytłoczony przez zwariowaną akcję. Wówczas będzie przepięknie. Premiera w lipcu.